Chodź tutaj, komarze. Wielkie komary atakują! Pomóżcie!
A! Ona mnie ugryzła!
A, dobrze wam, wstrętne komary! Pojedziesz ze mną na zakupy? Chcę sobie kupić nowe dżinsy.
A weźmiesz ze sobą Florę?
Nie jestem przeciw, tylko jakoś nie mogę się do niej dodzwonić.
Dziwne.
Aha, i na fejsie w ogóle nie siedziała. Od wczorajszego wieczora.
Może wyjechała do swoich rodziców na wieś. Mają tam słaby internet.
To do ciebie?
Nie, nikogo się nie spodziewam.
Ciekawe. Pójdę otworzyć. Dzień wolny, dzień wolny, dzień wolny, dzień wolny, dzień wolny. Widziałeś? Kurczę, co z nią? Czemu jest tak ubrana?
Czy to jest kaftan bezpieczeństwa?
I co to znaczy? Myślisz, że uciekła z psychiatryka?
Nie myślę, ale fakty mówią same za siebie, patrz.
O kurczę, i co tam piszą?
Piszą, że wczoraj wieczorem z psychiatryka uciekła dziewczyna, która może być niezwykle niebezpieczna. Obiecują nawet nagrodę za jej schwytanie. Kurczę, $1000! Moglibyśmy spłacić kredyt za auto.
Straszne, ale niczego nie rozumiem. Wczoraj z nią rozmawiałam i wszystko było okej. Jak coś takiego mogło się wydarzyć w jeden dzień? Może ją obudzimy i się dowiemy.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
To co mamy zrobić? Może poczytamy w internecie?
No ale nie znamy jej diagnozy.
Myślisz, że ona ma jakąkolwiek diagnozę?
A uważasz, że jest teraz w normalnym stanie?
Aj, ja już nic nie rozumiem. Gdzie jestem? Flora, jesteś w naszym domu. Ja jestem Kitty, a to Chuck. Jesteśmy twoimi przyjaciółmi. Poznajesz nas? Kurczę, gdzie ten komar tak obrzydliwie bzyczy? Komar? Tutaj nie ma żadnych komarów. Chuck, słyszysz coś? Jest tutaj komar. No, uwolnijcie mnie. No, co stoicie? Mówię, żebyście mnie rozwiązali! Co robić?
No, dawaj, spróbujmy.
Uuu, jaki ten skafander jest niewygodny. To nie skafander, tylko kaftan bezpieczeństwa. Uff, znów ten wstrętny komar. Flora, co ty robisz? Zaraz ubiję tego wstrętnego komara. Flora, co ty robisz?
Kitty, lepiej się od niej odsuń.
O, jeszcze jeden komar. Potem się nim zajmę. Chuck! Chuck, zrób coś z nią!
Spokojnie, już idę.
Chodź tutaj, komarze. Aaa! Wielkie komary atakują! Pomóżcie!
A! O, ugryzła mnie!
A, dobrze mam wstrętne komary!
Naprawdę jej odwaliło. Patrz, mam siniaka.
Zostaw tego siniaka! Flora jest na wolności! Musimy ją natychmiast złapać i wcisnąć z powrotem w ten kaftan!
Dobra, dobra, chodźmy. Idziemy.
Słyszałeś? Jest tam. Coś tam się rozbiło.
Tutaj jej nie ma.
Kurczę, rozbiła moje ulubione perfumy! Patrz!
Nigdy mnie nie złapiecie. Taj, gdzie ona poszła?
Chodźmy jej dalej szukać. Pewnie ukryła się w pokoju gościnnym. O matko, ona tu wszystko zniszczyła! Kurczę, moja ulubiona sukienka, pogięta!
Zapomnij o sukience. Gdzie jest Flora? Gdzie mogła uciec?
Myślę, że wiem, gdzie jest. Kurde.
No przecież nie mogła zapaść się pod ziemię.
Wygląda na to, że mogła.
No kurczę! O, już jest pewnie daleko. Teraz sanitariusze ją złapią, a my nie dostaniemy nagrody.
Chuck!
Przecież żartuję.
Może już starczy. Chodźmy.
Gdzie?
Jak gdzie? Szukać Flory. Może masz inne sugestie?
Ach, chodźmy.
Ty szukaj w kuchni, ja poszukam w salonie.
Ziomki, siema. Stary, sorry, nie mamy teraz czasu.
Cześć. Nasza Flora gdzieś uciekła. Chuck, chodź tutaj!
Ej, ziomki, wszystko z wami okej?
Alex, powiedz, gdzie znalazłeś Florę?
Jak gdzie? Na dworze. I co ona tam robiła? Stała na dachu samochodu, więc wziąłem ją do domu. A o co chodzi? Alex, odejdź, ale ostrożnie, powoli. Dobra.
Uuu, puść mnie szybko!
Ej, a wy co?
Nie waż się mnie dotykać!
Alex, nie przeszkadzaj! Co stoisz? Bierz kaftan bezpieczeństwa!
O, właśnie! O, tutaj jest. I co teraz robimy? Mam nadzieję, że nikt już nie ma wątpliwości, że jest szalona.
Może powinniśmy odesłać ją z powrotem do szpitala. A może dostaniemy też nagrodę? Podzielimy się.
A ty dalej opowiadasz żarty? Lepiej powiedz mi, co mamy zrobić z Florą!
No skąd mam wiedzieć?
Szybko rozwiążcie mnie!
Myślę, że musimy ją jakoś uspokoić.
Uwolnijcie mnie!
Co ją zazwyczaj uspokajało? Nie wiem, może włączymy jakiś ulubiony film. Dobry pomysł. Jaki jest jej ulubiony film?
5 nocy u Frediego w prawdziwym życiu.
Ale co jest? Przecież to nie działa. No to chodź, spróbujemy to naprawić po prostu. No dawaj.
Dobra, dawaj. Hop, hop. Poduszeczka. Założysz kapcie. Tak, hop. Gotowe. Teraz obejrzysz swój ulubiony filmik i poczujesz się lepiej. Chuck, zrób głośniej. No, wasz Fred jest w tarapatach. Amelka. Wygląda na to, że film naprawdę ją uspokaja.
Wyłączony.
Mam takie wrażenie, jakby na mnie patrzył.
Zawsze tak jest z tego typu zabawkami.
Lepiej chodźmy, dostaję od niego gęsiej skórki. Ej, nie zbliżaj się do nich! Odejdź od niego! Nie podchodź! Zaraz, zaraz cię uratuję! Uj, uj, zaraz! Uratuję cię, czekaj! O kurczę, wyłączcie szybko ten film!
Flora, uspokój się. Nie denerwuj się. O, chcesz? Poczytam ci poezję.
<laughs> Poezję, co ty, serio?
A co, trzeba wypróbować różne sposoby.
Kitty ma rację, czytaj.
Jesteśmy jak dwie gwiazdy na niebie. I jest to nasza wspólna zasługa. Niech twoje słowa będą czasem śmieszne. Moja zawsze szalona przyjaciółko. Na zawsze szalona przyjaciółka. <laughs>
Świetny wiersz, no i nadal aktualny.
Kurczę, tak to nie było specjalnie.
Nieważne, czytaj dalej.
Okej. <clears throat> Przez tę ścieżkę nie jesteśmy iść w stanie, jakbyśmy byli w kaftanie. Jakbyśmy byli w kaftanie! <laughs>
Co ty, specjalnie wybierałaś te wiersze?
Ej, to nie jest moja wina. To książka jakiegoś filozofa.
Dobra, myślę, że Flora ma dość wierszy. Słuchajcie, a może ona nas po prostu prankuje?
Prankuje? <laughs> Nie, to niemożliwe.
Wygląda zbyt realistycznie.
Dobra, pójdę do sklepu. Nasza lodówka jest już pusta.
Idę z tobą, pomogę ci z torbami. Ej, a co ja mam robić? Nie wiem, zostań tu, zajmij się związaną Florą. Poradzisz sobie. Bardzo zabawne. A, Flora, Flora, nawet nie wiem, co mogło ci się stać.
Wszystko ze mną okej.
Ta, widziałem.
Miałeś rację, to wszystko prank.
Serio? Nie wierzę ci. Zwłaszcza po tym, jak zdjąłem cię z dachu samochodu. Gdybyś była normalna, nie robiłabyś tego.
Słabo mnie znasz. Po prostu wszystko dobrze przemyślałam.
Nadal ci nie wierzę.
Okej, no to sprawdź mnie.
W sensie?
No zapytaj mnie o coś.
Okej, ile pokazuję palców?
Co to za dzieci nada?
Po prostu odpowiedz na pytanie.
3.
Dobrze. Co widzisz na obrazku?
Quadro a kotka.
No, następne pytanie. Jaki dzisiaj jest dzień tygodnia?
Sobota.
Wygląda, jakbyś naprawdę udawała, ale dlaczego to robisz?
Próbuję zrobić żart na Prima Aprilis.
No, ale dzisiaj jest 8.
No i co, 1 kwietnia by w to nie uwierzyli.
No, to ma sens.
Czyli mój żart się udał. Możesz mnie rozwiązać.
Okej.
Uuu, wreszcie. Dziękuję, mój drogi.
Jesteśmy! A gdzie Flora?
Jest gdzieś w domu, rozwiązałem ją. Coś ty narobił!
Rozwiązałeś ją?
Ta, wyobraźcie sobie, że naprawdę prankowała. I skąd taki pomysł? Ona ci to powiedziała? No tak, wszystko mi wyjaśniła.
Alex, cholera, kogo ty słuchasz? Wariatki!
No weźcie, przysięgam wam.
A, więc chcesz nam powiedzieć, że jest normalna, tak?
No tak.
Okej, to zabierz nas do niej i pokaż nam, co ona teraz robi.
Bez problemu. O.
Ej, czego chcecie? Nie przeszkadzajcie mi, jestem gąsienicą i zmienię się w motyla. I co, masz jeszcze jakieś wątpliwości, że ona jest szalona?
Ta, macie rację.
No to dalej, łap tego motyla. Chuck, przynieś kaftan bezpieczeństwa.
Czekajcie, właśnie skonsultowałem się z lekarzem online. Pisze, że jest teraz w aktywnej fazie i nie można jej teraz związać.
Świetnie. I co mamy teraz robić? Lekarz nic nie zalecił?
Nie, ale napisał, że ta aktywna faza wkrótce minie. Tymczasem musimy jej pozwolić robić co chce. Albo może być o wiele gorzej.
Jasne. Dobrze, gąsienico. Życzę ci udanej przemiany w motyla. Transformacja zakończona. Odlatuję. Z oczu jej nie spuszczajcie.
No jasne.
Wszystkim smacznego.
Podwójny ser, uwielbiam to.
Flora, czemu nie jesz? Dawaj, pomogę ci. O, proszę. No. No i jak? Czegoś tutaj brakuje. Flora, co ty robisz? Odwal się! To już inna sprawa, pychota. Trudno uwierzyć. Nie wierzysz? Po prostu nigdy nie próbowałaś. Spróbuj. Nie, dziękuję, nie chcę! Spróbuj, powiedziałam!
Tak w ogóle to czytałem, że osobom z takimi objawami się nie odmawia. Tak, też to czytałem.
Okej. Życzcie mi powodzenia.
Udawaj, że ci smakuje, inaczej ją wkurzysz.
Pyszne. Świetny obiad. Świetnie, no to moje też dojedz. Jeszcze chwila. A może nie? Nie, no co ty, jedz, pomogę ci. Puść, bierzesz tak i masz kanapkę, jedz. No tak, dzięki za radę.
Smacznego.
No, doceniłaś, a nie wierzyłaś. O, dobra, siadaj. Dobra, teraz ziomki pograją z tobą w jakieś gry planszowe.
Dlaczego my?
A kto inny? Ja muszę jeszcze wziąć prysznic i do tego jeszcze włosy umyć.
Dobra, chodź, poradzimy sobie.
Dzięki, chłopcy.
No i co mamy z nią zrobić? W jakie gry mamy z nią grać? Zaraz zobaczę, co tam mamy. Proponuję Jengę. No spoko. No, dawaj, Flora, zaczynasz. Skoro nie lubisz Jengi, to mogę ci po prostu powiedzieć, a nie. Dobra, zagrajmy w Twistera. Trzymaj, będziesz kręcił. Prawa ręka na niebieski.
Oho. Jestem Supermanem! Jestem Supermanem!
Właściwie to chyba Superwoman. Kurczę, musimy ją złapać, bo zaraz rozwali cały dom.
Jestem Supermanem! Jestem Supermanem!
Rozdzielmy się.
O!
Flora!
Nie jestem żadną Florą, jestem Supermanem!
No dobra, Supermanie, a nie chcesz na chwilę usiąść i odpocząć?
Superman się nie męczy!
Jak to się nie męczy? Normalne, że się męczy. Usiądź sobie i odpocznij chwilę.
Macie rację, muszę się doładować.
Chyba zasnęła. No wreszcie. Teraz my możemy odpocząć. No to co, zagramy? Ta, dawaj. Bierz, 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 bierz to. No dobra, mam. Dawaj, dawaj.
I jak sobie radzicie beze mnie?
Wszystko okej.
A gdzie Flora?
No tutaj jest.
Ziomki, powiedzcie, że to żart i wiecie, gdzie ona jest.
Kurczę, no siedziała tutaj 5 minut temu. Przysięgam.
Nie obchodzi mnie, gdzie siedziała 5 minut temu. Pytam, gdzie ona jest teraz!
Nie wiemy.
Cholera, niczego nie możecie zrobić beze mnie. Co tak siedzicie? Chodźmy jej szukać! Flora! Flora, gdzie jesteś?
Tutaj jej nie ma, pusto. Tam jej nie ma.
U nas też.
Myślicie, że mogła uciec na zewnątrz?
Co za koszmar! Mogła pójść do lasu, a tam głodne wilki ją zjedzą!
Słyszysz siebie? Prędzej zostanie przywódczynią stada, niż ją zjedzą. Dobra, sprawdźmy szybko podwórko, może nie uciekła za daleko.
Biegnijmy.
Dziękuję. Nie rozumiem. Ziomki.
Uff. Tutaj się ukrywałaś. No dalej, wychodź!
No dobra, teraz twoja kolej, żeby mieć na nią oko.
Nie ma sprawy. Chodźmy stąd, Flora, zajmę się tobą. O, no chodź, dawaj, dawaj. Cicho, siadaj tutaj, o tak. Kurczę, co tu z tobą zrobić? O, już wiem. Trzymaj. Poprzeglądaj i sprawdź, co jest teraz modne, a ja zrobię sobie makijaż. I co? Ciekawy magazyn? Tak, trzymaj. Przy okazji, na piątej stronie jest ciekawy artykuł. Kurczę, jak ty to robisz? Po prostu tak posiedź. Zgoda?
A Kitty, a co tu się takiego dzieje?
Kurczę, Flora! Wstawaj!
Tylko na chwilę się odwróciłam.
Tak, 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 rozumiemy to. Chodźcie na piętro, tam będzie więcej miejsca dla Flory.
Zgadzam się, chodźmy, idziemy. Dawaj, dawaj. Jak ty to zrobiłaś? Proszę. Porysuj sobie.
Postanowiłaś zrobić z Flory artystkę?
Przeczytałam w internecie, że jest to bardzo dobre dla mózgu. Do tego na podstawie rysunku można zdiagnozować chorobę.
A, dobra, niech rysuje.
Ej, Flora, no co ty? To nie moja kartka. To jest moja kartka.
W sensie, że co? Wygląda, jakby chciała pomalować ci twarz. Ej, nie ma mowy.
Siadaj!
Idź stąd, Flora, znajdź sobie inne miejsce do rysowania.
Nie, nie, nie! Jak ty to powiedziałeś, Chuck? Ludziom z taką diagnozą się nie odmawia.
Niczego takiego nie powiedziałem. Powiedziałeś, powiedziałeś.
Musiałam przez to zjeść pizzę z malinowym dżemem. Więc dawaj, siedź na kanapie i się nie ruszaj. Karteczko, zaraz coś sobie narysuję. Opa. O. Brwi. Chuck, widziałeś? Kreseczki. Zaraz usta pomaluję. Na czerwono. Czerwone usta. Troszkę większe zrobię. Jeszcze troszkę tutaj. Okulary narysuję.
Przestań się tam chichotać.
Karteczko, zamknij się, przeszkadzasz mi! Zamknij oczy. Rysuję. Przepiękny. Flora, dokąd ty idziesz? Muszę do toalety. Idę z tobą. Sama sobie poradzę.
O, niech idzie sama.
No dobra. Ziomki, jak myślicie, dobrze zrobiliśmy, wysyłając ją samą?
Myślę, że nie stanie się jej nic złego.
Aaa, kurczę! Flora, co się stało? Tam jest pająk! Ogromny pająk!
O, tutaj.
Tam nie ma żadnego pająka.
Co ty gadasz? Flora, chodźmy, chłopcy szybko się z nim uporają. A jak oni to zrobią? Pająk jest ogromny! Nie martw się, oni na pewno coś wymyślą.
Tak. Ta, nie martw się, uratujemy cię.
Ziomki, dziękuję wam! Dziękuję wam jeszcze raz! Flora, chodźmy już. Dalej, dalej. Przesuń się!
No i co, kto będzie walczył z pająkiem? Dawaj ty.
<gasps> Flora, co z tobą? Chyba straciła przytomność. Chłopcy, chodźcie tu natychmiast!
Co się stało?
Po prostu szła i nagle zemdlała.
Chodźcie, przeniesiemy ją na kanapę. Ach, chodź to.
No dalej, zanieście ją, chłopcy. Mati, nie przeszkadzaj, Flora nie żyje! Ona zaraz wstanie i zacznie szaleć. Załóżmy jej kaftan, póki jeszcze śpi. Gotowe. Flora, Flora, obudź się! Gdzie jestem? Co się stało? Co to za dziwne ubranie mam na sobie?
Chyba stała się normalna.
Flora, pamiętasz ostatni dzień swojego życia? Nie. Pamiętam tylko, że porwali mnie ludzie w białych kitlach i coś mi wstrzyknęli, a potem ciemność. Co?
Myślę, że wiem, o czym mówisz. Niektórzy naukowcy nielegalnie próbują wynaleźć szczepionkę na wściekliznę. Dlatego, że nikt nie chce brać udziału w tych eksperymentach, robią to na zwykłych przechodniach. Czytałem o tym w wiadomościach. Srogo.
Na szczęście ten zastrzyk nie zadziałał całkowicie. I Flora doszła do siebie. Dokładnie. Ziomki, podobał wam się nasz film? Jeśli tak, dajcie lajka poniżej i nie zapomnijcie subskrybować kanału. I zdejmijcie ze mnie tę okropną koszulę! Chodźmy, musimy ją chyba ogarnąć. To chyba nie działa. Wszystkim pa pa!
Co tu się stało?
Flora zdechła.
<laughs> Dawajcie, przenieśmy ją na kanapę.
Dawajcie. Och, jakiś dzik!